Pałacu.
Tutaj teraz zobaczę dalszą sytuację. Co tutaj się dzieje.
Ręce. Miał tylko. Możecie iść. Co to? Biuro Spraw Wewnętrznych. Zatrzymał pana Ray Donovan? Tak, ale zrób nam uprzejmość i stąd idź. Wiemy, że to nie pana problem. Naprawdę? Mogę iść do domu? Jeszcze nie. Musi pan coś zrobić dla nas.
Były oparte o ten stołek.
Nie.
Ja ich nie widzę, a potem jakieś problemy.
Jutro się żenię. Mam próbną kolację. Słuchaj, Peterze. Tylko gdzie jest?
Się błyska za horyzontem.
No.
O! O! I było pajęcze ładowanie jeszcze tam na dodatek. Widziałem. Nad Szumskiem pajęcze ładowanie. Piękne. Ale nieźle ciemno jest. Ty. To się robi ciekawie. Teraz.
Położyłam ten jeden garnek, żeby się zbierał i to nowe wiaderko.
Proszę pana.
Bo to z tymi osa pszczołami to zostawiłam tam, nie?
A cholera.
Do tego jednego nie wchodziły, gdzie nie było wody, tylko woda wyschła cała, wiesz?
Tu Jim, gdzie jesteś? Paul? Chyba jestem
Ale wieje.
A to tamtego znalazły
To jednak kurde M
Nie wiem, co się dzieje.
wody i to.
C S jest. Jednak.
A topią się w wodzie.
Zastąpię się. Do zobaczenia.
Ten jednego jeszcze z narkotyki ktoś mu tam wcisnął. Dali mu podrzucili i uciekł. To już policja nie może uwierzyć.
Jeszcze chwileczkę. Kara załatwimy.
Nie widać tej wieży telewizyjnej, która miga na czerwono z tej ulewy.
Jest mój ziomek.
Ani nawet tamtego światła nie widać.
Jak to zrobiłeś?
Jest tak gęsto.
Pomidor. Zaczniemy od pomidorków faszerowanych piklami i szparagów a la Croisette.
Chociaż jak mówiłem, jest już po, po dwudziestej trzeciej.
Kurczak w rozmarynie. Kurczaka kurczak z mięso.
Tak przed dwunastą.
Dziękuję.
Będę musiał nagranie w końcu skończyć.
Wszystko w porządku? Chyba tak.
Bo
Jestem książę.
ja już tutaj nie mam pory właśnie w tej godzinie, żebym mógł filmować, bo ja już o tej porze będę musiał już przysnąć, więc będę później
Ale ten paragon nie do zamiary. Fajny gość. A gdyby przepisy mamy zawiodły,
w tej pewności obserwować burzę raczej przed zaśnięciem, zanim skończę nagranie.
poznaj pastora Greena. Obyś jutro nie utknął w korku.
Coś ten pastor będzie im dawał ślub, nie inny pastor.
Muszę zobaczyć.
Że Bóg się zlituje. Długo myślałem nad jutrzejszą ceremonią. Będzie poważna, uświęcona.
Tam przypadkiem wiatr nie pada?
Zgłębimy istotę małżeństwa.
Nie, tylko mostek od
A, tam są topowe.
Pięknie. Nie mogę się doczekać. I jak Kenny?
A to tam gdzieś ładowanie.
Co powiesz o chacie? Wspaniała. Ma mnóstwo charakteru. Powiedziałem, że zamieszkam tu pod jednym warunkiem, że będę mógł prowadzić swój styl. Książę. Sygnowany. Czekaj, chłopcze. To szok. Wolałabym wino. Przykro mi, ale nieważne, co ci mówili. Silna ze mnie staruszka, co? Tak jest.
Pewnie tam muszą być mamatusy, jak już tam są pajęcze ładowania.
Lej. Ale dziś jesteś przystojny.
Gdzieś tam. I tutaj będą te pajęcze ładowania.
Lubię cię w tym swetrze. Dzięki. Bardzo stylowy. Dobrze się bawisz? Oczywiście. Świetne przyjęcie. Prawda? Dla nas.
Ale znowu może tam będzie doziemny z pajęczym, nie wiem.
Pójdę do toalety.
Albo prze, prze, przelatujący.
Będę tu, jak wrócisz. Jest słodka. Tak, wiem.
Tego, od tego nie mogę mieć pewności, czy będzie takie ładowanie. Musi komórka zadecydować i natura, jak od niej powstała ta burza. Bo takie zjawiska się bardzo rzadko zdarzają, raz na parę lat takie władowania lotne, prze, prze, przelatujące, dolatujące do ziemi.
Zobacz. Gliniarze chcą namierzyć Leja. Są na zewnątrz. Super.
Czy mnie słychać? Tu była tancerka Kitty.
Takie lotne wyładowania,
Jakaś idiotka.
co one latają po niebie.
Przepraszam. Jestem na podsłuchu.
W sensie, że najpierw te napięcia iskr,
Ten sos jest boski. Ktoś tu ładnie pachnie.
napięcia elektrycznego, o, tak jak teraz właśnie tutaj poleciał, latają i później
To wesele?
z tego się robi piorun.
Byłem przed Miałem długą deskę.
Wesele już jest wreszcie?
Tam poszedł doziemny nad Szumskiem.
Był wielki. W końcu to książę.
Teraz widać znowu dobrze ulewę, ale ładny poszedł pajęcze ładowanie.
Dziękuję za Na końcu, stawiając czoło żywiołom.
Muszę włączyć i tu obrócić. Ale to będzie szok z tego.
Chciałbym wznieść toast. Za kurczaka. Ale to było dobre.
Wow, ho, ho, ho. Znowu się zaczęło błyskać bez przerwy.
Prawie wszyscy zebrani wiedzą, jak Paul poznał Karen.
Got together everybody, but I like to tell you because it gives me a chance to remind my brother that I am the one responsible for all of his future happiness.
Ale lubię tę historię. Przypomnę bratu, że szczęście zawdzięcza mnie.
That's right, because she started talking to me first.
Bo ze mną rozmawiała najpierw.
And if I had not been married at the time, I would have whisked her out of that bar so fast it would have straightened out that
I gdybym nie był wówczas żonaty, porwałbym ją z tego baru tak szybko, że wyprostowałoby jej tę okropną trwałą.
Okej. Muszę zobaczyć ten.
I knew right then that Karen was
Od razu wiedziałem, że jest kobietą wyjątkową i mądrą.
the kind of woman who helps a guy
Że będzie wspaniałą partnerką
She would make an incredible partner, a wonderful wife and mother.
i doskonałą żoną i matką.
The minute I saw her, I
Pójść
Od pierwszej chwili
knew that she
zobaczyć.
czułem, że to ta jedyna.
and that Paul would be a happy man
I że Paul będzie szczęściarzem do końca życia.
So I raise my glass to Karen.
Wznoszę toast za Karen i życzę jej i mojemu bratu szczęścia.
I wish both her and my brother all the happiness in the world.
A, to nie błyska ładować. To są magnetysy ten. O.
Podoba się, padre? Świetny bit. A teraz to samo, tylko od końca.
Mogę gdzieś sfilmować ten na górze.
To szatan.
I cannot believe you mentioned my met.
Musiałeś wspomnieć o tamtym dniu?
Na wschodzie, na górze
Nigdy mi nie darujesz?
Well, I mean, how would you
sfilmować.
Sama mnie podrywałaś.
something about attractive women hitting on me in bars?
Well, I don't know.
To ryzyko żonatych, którzy nie noszą obrączek.
Jak będzie ładowanie jeszcze, to przerwę na chwilę i tam na strych pójdę.
I can remember.
Pamiętam, jaka piosenka wtedy leciała.
Me too.
Ja też.
Wait, you remember the song that was playing the night I met Karen?
Piosenkę graną w dniu, kiedy ją poznałem?
Oh, yeah, yeah, yeah. It's one of those songs that stick to your head and ruins years of your
To jedna z tych, które wchodzą do głowy i nie chcą się odczepić.
Oh, no, you are truly mistaken.
Islands in the Stream.
Is a great song.
To świetny utwór.
Well, well, wait, wait. What does the line, "Well, we rely on each other, uh-huh"?
A ten wers liczymy na siebie, aha.
What does that mean?
Co to znaczy?
Uh, it means that they've just come to realize something, that they rely on each other, and
Że właśnie zdali sobie z czegoś sprawę. Zrozumieli, że mogą na sobie polegać. I wtedy mówią aha.
No, no. What they realized is that the music was still going, and they run out of lyrics, so they had to make up a song.
Myślę, że skończyły im się słowa, więc musieli improwizować.
Fascinating.
No, you're killing me.
Przestań. Nie mogę z tobą.
Beautiful song.
To piękna piosenka.
Oh, wait, no, but I remember what you were wearing there.
Pamiętam, w co byłeś ubrany.
So cute in your
Hey, Mom.
Cześć, mamo.
You got a second?
Masz chwilę? Oczywiście. To twój wielki wieczór.
You and Buck.
Ty i Buck.
You're pretty happy, huh?
Jesteście szczęśliwi? Bardzo.
I, I mean,
On jest inny.